Test kasetkowy na antygen COVID-19. Otwieram, żeby nie było, że test był wcześniej używany. Wyciągam. Teraz pobieram materiał do badań. Jest to zwyczajny sok. Nic więcej nie dodawane. Zakraplamy do jednego. Zakraplamy do drugiego. Czekamy na wynik. Jak widać na załączonym obrazku, wychodzi na to, że sok ma COVID-a.
Ale sok z czego? Z Tymbarku.
Tymbark, jabłko, śliwka, gruszka. Nie kupujcie, jest zarażony COVID-em. Jeszcze zrobimy jeden filmik, czekaj, wyłącz.